Leć, leć jak najdalej, ląduj miękko doskonale. Ciesz kibiców swą postawą, niech się wokół wszyscy chwalią.
Będą fajnie zdjęcia wychodzić, bo pogoda i słoneczko zaświeciło nam. Myślę, że będziecie wszyscy zadowoleni dzisiaj. No a wyniki to już będą zależały od tego, jak się będziecie na skoczni sprawować. Czy będziecie skakać daleko i czy ustoicie, i czy styl będzie odpowiedni. No bo takie są rygory i reguły tej dyscypliny sportowej.
No i słyszałem, że polujemy na rekord skoczni Krzyśka Bieguna.
Rekord skoczni, wszystko jest możliwe, choć z kasą to tu by było trudniej, ale myślę, że by my się potem skrzykli wszyscy i tego rekordzistę uhonorowali. A rekord skoczni, jak już mówiłem, 24,5 metra ustanowiony przez Krzysztofa Bieguna. Dzisiaj rekord Gilowic jest 197,5 metra. No a Krzysiu jutro czy dzisiaj będą walczyć o kolejne punkty w letnim Grand Prix w Niemczech. No i myślę, że będzie bronił to miejsce na podium. Jest na trzecim miejscu. Jak się mu uda, bo tak to może też trzeba powiedzieć, no to będzie najlepszy z Polaków. A to, słuchajcie, zawsze cieszy, że z tej skoczni i z tej miejscowości Są zawodnicy, którzy jednak potrafili się przebić, że jednak ta skocznia spełniła jakieś swoje zadanie, choć nie wszyscy uważają, że tak się to stało, ale myślę, że to wasza obecność tutaj wszystkich jest potwierdzeniem tego, że warto do Gilowic przyjechać, startować, skakać, no i wspólnie przeżywać sportową przygodę w skokach narciarskich.
na największe światowe skocznie, nie? Tymoteusz Cienciała, 2008 rocznik.
Cienciała Tymoteusz, Wisła Ustronianka. Numer 2.
Klemens Papież, AZS Zakopane. Rozpoczął się konkurs na małej skoczni, potem przejdziemy na skocznię większą.
9 metrów.
Karolina Mrowiec, Sokół Szczyrk.
Kategoria dziewcząt.
11 metrów.
Natalia Stankowiec. Sakuszczyk. Stankowiak.
5 metrów skoczyła Stankowiak i numer 30.
Paulina Cieślar, Wisła Ustronianka. Ładny skok bardzo.
13,5 metra.
Na końcu progu, Tymek, mocno, hop! Tak.
Druga seria Tymoteusz Cienciała.
Super. Edek, ona jest nieletnia.
17 metrów, 66.
Kilometrek?
16 metrów skoczył Socha.
Zaraz się spocił.
19 metrów.
Najstarsza kategoria, ostatnia Open.
Łukasz, tak miał być pierwszy skok.
Ile wyskoczył?
Numer
Co ile wracasz do domu?